Filip Błachut dla portalu InTheCage. Jesteśmy na wieczorze walk pięć w Krakowie, a ze mną jest Łukasz Stanek. Witaj, Łukasz.
Witam Cię, Filip.
Jak Ci się podoba takie wydarzenie? dwadzieścia jeden walk. Czy jesteś zwolennikiem takiego propagowania młodych talentów?
Jasne, jak najbardziej zwolennikiem propagowania nowych talentów jestem, ale czy jestem fanem takich wydarzeń, że od godziny szesnastej już gala rusza? Ja osobiście tutaj przyjechaliśmy tutaj z moim trenerem i z Adrianem Kępą o godzinie osiemnastej chyba dwadzieścia i już tak, już tak troszeczkę odczuwalna jest już ta, powiedzmy, posiadówa tutaj. Ale nie no, fajnie, fajnie, że chłopaki mają się gdzie pokazać, już mogą sobie, powiedzmy, e, zacząć sobie działać, już obywać się z tą klatką, z tą atmosferą, nazwijmy to, e, gali prawdziwej. No i to jest fajne, to jest na pewno fajne dla oka i fajne dla nich, że mogą, mogą mieć, brać udział w czymś takim.
A gdy oglądasz takie pojedynki, nie masz chęci samemu już wejść do klatki?
Mam ogromną chęć. Ja nie lubię być na galach, nie lubię być w narożnikach, ponieważ ja wolę być w środku, w klatce. To jest moje miejsce, a poza nią tak średnio się czuję.
Wróćmy do twojej ostatniej walki. Przeciwnik Holender, dobry stójkowicz, ale miałeś genialny plan. Były zapasy i był parter, za który odpowiada twój trener nowy. I czy to jego zasługa była, że udało się wpiąć te duszenie za pleców?
Oczywiście na pewno to była zasługa Bartka Zawadzkiego, który już od dłuższego czasu pracuje nad moim parterem, ale to już można powiedzieć z czasem wynika, to lata, lata, lata trenowania tego wychodzą już tak naprawdę i już to są, powiedzmy, takie ruchy z automatu już wyrobione w nas, ale na pewno jakiś tam instynkt, między innymi słyszałem jego podpowiedź, jak już obaliłem Holendra, co mam zrobić, żeby za tymi plecami się znaleźć i od razu się obudziłem i wiedziałem, co mam robić dalej, więc tak, bardzo dziękuję, Bartek, ci za tą pomoc, za tą pracę, którą wkładasz we mnie. Dziękuję oczywiście moim wszystkim trenerom, bo to tak naprawdę praktycznie cały skład, moim kolegom z klubu, wszystkim sparring partnerom, bo to tak naprawdę całokształt. Wszyscy razem, jak się sklepimy do kupy, to jest ten jeden element, który wychodzi na to, że no, pewnego dnia jest zwycięstwo. No.
Dobra, udało się wrócić po, po kontuzji, po dłuższej przerwie. Walka wygrana w e, bardzo fajny sposób. Kiedy znowu zobaczymy Łukasza Stanka w klatce?
Teraz, zaraz, jak, naj, jak najszybciej. No, od tego momentu, jak zawalczyłem, czekam cały czas na walkę następną. Coś tam się działo po drodze. Były, była walka, no już nie będę mówił jaka, ale zgłosiłem praktycznie swoją gotowość do walki na pewnej gali, ale niestety przeciwnik stwierdził, że nie chce się ze mną bić, no i niestety do tego nie doszło. Były różne takie propozycje, ale niesatysfakcjonujące mnie, ani, ani moich trenerów, ani mojego menadżera. Także no co, cały czas czekam, no mam nadzieję, że, że już w końcu, przynajmniej będzie już wiadomo, kiedy będzie ten termin walki, bo wiadomo, jak jest termin walki, to i to nasze życie jest już podporządkowane pod to i brakuje mi tego, żeby tak było.
A chciałbym cię jeszcze zapytać o twojego klubowego kolegę, Adriana Kępę. Czy myślisz, że ma szansę zdobyć szablę mistrzowską, jeżeli dojdzie do takiego pojedynku w organizacji Armia Fight Night?
Ja tak nie myślę, jestem przekonany, że on, on jest teraz tak rozpędzony, ma taką pewność siebie, tak jest zdeterminowany do tego, żeby to zdobyć, że on to zdobędzie i uwierzcie mi, że po raz kolejny będziemy mieli walkę roku w jego wykonaniu, która będzie przypieczętowana tym, że zdobędzie ten, tą mistrzowską szablę, tak? Ale organizacji Armia Fight Night, bo to jest jego miejsce, to jest jego chwila i on ją na pewno wykorzysta.
Spełniasz się też również jako trener i chciałbym cię zapytać, czy masz już jakichś zawodników, którzy wyrastają na, na młode talenty, na przyszłych zawodników M M A?
Tak, jako trener już sobie pracuję, już za niedługo będzie już dwa lata, bo w marcu będzie okrągłe dwa lata, jak pracuję w Szkole Walki Drwala w Katowicach, gdzie oczywiście zapraszam serdecznie na zajęcia. Tak, oczywiście dużo talentów przewija się, między innymi Filip e, przez moje ręce. E, tak, no cały czas trenujemy ciężko, ciężko pracujemy. Jest taki jeden wyróżniający się chłopak, Denis Karada, Karadak, którego na pewno możecie obserwować i śledzić, bo na pewno za niedługo namiesza.
Tak, to prawda, Denis ma niebywały talent do tego sportu. Dziękuję ci za rozmowę i życzę powodzenia w dalszej karierze.
Bardzo dziękuję, Filip, pozdrawiam. In the cage kropka p l, pozdrawiam.